Siemaneczko, witajcie na naszym kanale. Tu Lena z mamusiem, która tam włącza, jak widzicie, płyty. No. E, I dzisiaj jedziemy do wujka, a zanim, zanim, zanim pojedziemy do wujka, to muszę wam coś powiedzieć. Dawajcie łapeczki w górę, subskrypcje, wpadajcie na mamę Instagrama i TikToka. Więc no, jedziemy.
Witajcie, jedziemy dzisiaj w podróż daleko. Do Zabrza aż.
Do Zabrza. Mama powie,
No i trochę się boję, bo nie jechałam do Zabrza sama, ale dałam radę dojechać kiedyś do Knurowa, to i dojedziemy do Zabrza. Dobra. Jedziemy.
Why you blushing? Give ya sweet concussion. Oh, you be my touching. You do. Show me something. Give me more than one thing. I did more than lusting. I do. Say you a good guy. Make me believe it. Don't wanna hear it.
Dojechałam cała i zdrowa. To będę tutaj ogarniać, ale... Cześć! O, o Jezu, kamera mi pękła. <gasps> No tu... Kamerę sobie rozwaliłam, super po prostu. A ty co? Powiesz cześć? Powiesz cześć? Powiedz cześć. Nie? To mój brat dzwoni. Cześć. Chcesz mleko? Tak? Będziesz jadł? Hmm? Podoba ci się kamera? Będziesz youtuberem? No, ja więc odkurzyłam i będę robić mleko. Widzicie? A dziecku. I powiem wam, że ja nienawidzę robić podłóg ogólnie, naprawdę. Ja zawsze jak robię, sprzątam u siebie w domu, to sprzątam wszystko. Mm, <laughs> I podłogi mam na końcu zrobić i albo je robię, albo ich nie robię. Co, ja gadam do kamery. No co? Co chcesz? Nie wiem, chyba też coś chcę powiedzieć. A jak u kogoś mam zrobić i ktoś powie mi, pomożesz Amanda zrobić podłogi, zrobię. A u siebie w domu tak nienawidzę robić podłóg, że masakra. Dobra, idę robić mleko, bo mi tutaj mały. No już, ciocia robi. Płacze. Ja sobie montuję tutaj, a tutaj. Patrz tego. Hmm?
Skończyłam montowanko, idziemy do Żabki sobie i nie wiem, jakim cudem rozwaliłam tą kamerę, ale mam pęknięty ekran. Dobrze, że tak mało, w sensie tak delikatnie i że się nic innego nie stało i nie wiem, czy w ogóle rano ona już miała pęknięty ekran, czy pękła mi, jak ją w aucie wyłączyłam i rzuciłam. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Idziemy, nie wiem, czy dostanę paprykę, bo chciałam zrobić dzisiaj ryż z kurczakiem i z papryką na obiad. No. Co? No i to jest taki dzień, spędzimy sobie, będziemy prawie cały dzień u mojego brata, potem muszę wrócić do domu, a tam mam taki bajzel. Taki bajzel mam po prostu, że będę musiała tam posprzątać. No, więc dlatego dzisiaj taki luźny film. Myślę, że w ogóle już od poniedziałku, bo dzisiaj dostałam pieniądze. Dostałam pieniądze, mam pieniądze, mogę nagrywać lepsze filmy, bo mam hajs. Jeszcze nie cały, ale coś jest, więc bardzo mnie cieszy. Ja nie lubię ogólnie nie mieć pieniędzy. Idziemy sobie. Co? I idziemy zaraz robić obiadek. Tak? Będziesz jadł? Wkręcił się. Erka. Bąbel. No, jesteśmy sobie, łapiemy sobie promyczki słońca, piję Red Bullka i zrobimy test smaku tabletek. Lena mówi, że są kwaśne, zaraz zobaczymy.
Tak wyglądają.
Widać. Jedliście kiedyś takie tabletki? Cukierko tabletki.
Są takie, są kwaśne.
Daj mi.
E, po prostu robisz tak, już o co chodzi.
Nie tak się robi tabletkę, tak.
Nie, ja robiłam inaczej. Kwaśne, co nie?
Słodkie, a nie kwaśne.
No i jeszcze raz dmuchnij. No, dmuchnij. Dmucha.
A ty co? Co? <laughs> Brawo! Ślicznie! O, no i można sobie pomóc ręką. <laughs>
Musisz.
Najlepsza atrakcja dla dzieci.
A zamkniesz?
Albo będzie gorąco.
A ja tutaj.
<laughs> Gdzie mi z tymi butami?
Au.
Gdzie mi z tymi butami po tej kanapie?
My sobie wracamy, mamy mało procent. jeden osiem.
Mało? A no malutko już.
Dobra, mama jedzie.
Dojechaliśmy, Lena, Lena jest zmęczona, Lena zasnęła przy...
Tymi dziećmi.
Co?
Jestem y, ten, zmęczona tymi dziećmi.
Tymi dziećmi Lena jest zmęczona? Zmęczyła się, jest niewyspana moja księżniczka, już zasnęła mi teraz przy parkowaniu. Mm, możesz się położyć w domku spać.
Nie.
Nie. Fini! Jesteśmy z Fini na spacerku, znaczy ja jestem, bo Lena chyba zaśnie. Weszła do domu, położyła się i powiedziała, że jest tak zmęczona, że ona nie idzie ze mną, że on sobie iść sama. A jest taka ładna pogoda, a ja jestem <laughs> tak zmęczona, że mnie ta pogoda w ogóle nie cieszy. Jeszcze mam tyle rzeczy w domu do zrobienia. Muszę tam podłogi pomyć. Najgorsze są te podłogi. Nienawidzę robić podłóg, a już dzisiaj jedna robiłam. No, no ale nic, no machnę to szybciutko, sprzątam i będzie czysto. I będzie czysto i będzie się przyjemniej siedzieć. No i w ogóle miałam jechać na myjnię, na stację paliw, ale pomyliłam kierunki i się tak już potem zestresowałam, że już nie chciałam nigdzie jechać i wróciłam do domu. Więc mam nieumyte auto, yy, niezatankowane auto, a do tego... A do tego nie kupiłam kopert, ale mam jeszcze jakieś koperty w domu, więc popakuję sobie część zamówień przynajmniej z tego Vinted i wyślę jutro rano po prostu. Bo jutro znowu jedziemy do moich kochanych dzieciaczków. Jezu, patrzcie, jaki tu jest bajzel. Lena śpi. Jezu, jak mnie wystraszyłaś i byłam pewna, że śpi. Nie śpisz? Myślałam, że spałaś. Jezu. No ej, mam do was polecajkę. Ja kupiłam sobie trzy paczki. Wczoraj kupiłam jedną, dzisiaj już trzy. Każdy, kto jest fanem chipsów, powinien spróbować tych z Lidla, bruschetta. E, bardzo dobre, ale one są teraz tylko dlatego, że jest tydzień włoski w Lidlu. Chyba. I no, więc lećcie do Lidla i sobie kupujcie, jak jesteście fanami chipsów, bo są przepyszne. Zimno, to jest tak gorąco, dziewczyno, klima chodzi, a tu tak ciepło.
Zimno, no.
A kto posprząta te maty? Bo Lena ćwiczyła, ale widzicie, Lena tak ćwiczy.
Ty posprzątasz.
Widzicie, że mam tu co robić. No co, no zaczynam sprzątać, nie chce mi się. Nie chce mi się strasznie, ale, ale muszę jeszcze, nie mam taśmy. Nie mam taśmy, zapomniałam kupić, znaczy w sensie w Lidlu jej nie było, musiałabym jechać do Eklerka. A mi się już dzisiaj tak nie chce wsiadać w to auto, bo znalazłam miejsce parkingowe i naprawdę nie chcę, żeby mnie ktoś zachmęcił. Więc co, więc ym, moim planem jest y, to, że ten Mateusza napiszę, czy by mi mógł kupić taśmę i ją przywieźć. Później po prostu jeszcze idziemy sobie, y, o, widzicie, tutaj w kuchni też, y, tam zlew do zrobienia, blaty do wytarcia, tutaj też na blatach.
Tutaj, bo tu jest czysto ogólnie, tu są tylko ciuchy, które są właśnie na sprzedaż i które się jeszcze nie sprzedały. I właśnie one leżą tutaj na łóżku. Muszę dać je do jakiejś reklamóweczki, ale leżą tu poskładane i przez to nie korzystamy z sypialni. Dlatego tam śpimy od paru dni, bo tu leżą ciuchy. No i przedpokój tutaj tylko buciki poukładać. No tutaj tam umywalkę umyć, z pralki pościągać rzeczy. Nie ma, nie ma tragedii. No i nasza Lenka ma gorączkę, dlatego ma taki humorek. Dlatego jest taka zmęczona. Super po prostu, a za dwa dni ma wycieczkę. No nie wiem, czy pojedziemy. Zobaczymy. Moja chora księżniczka. Moje dziecko zasnęła. Zasnęła, no czekamy na leki. I nie odkurzyłam, nie odkurzyłam, ale z racji tego, że ona zasnęła, nie chcę jej tu hałasować odkurzaczem, ale widzicie, ogarnęłam sobie, więc spoko, a jutro sobie po prostu odkurzę. Tylko jeszcze zmywarka nie jest zrobiona, ale to dlatego, że okazało się, że było naczynia w zmywarce niepuszczone i musiałam je puścić i druga zmywarka po prostu zaraz będzie zrobiona. Odezwę się do Was rano i mam nadzieję, że to jej przejdzie i będzie się lepiej czuła, bo nie fajnie. Mamy nowy dzień. Lena chora, tak? Jak się czujesz?
Trochę lepiej.
Patrzcie, jak ona mówi. Masakra. No. Moja bidulka. Ja będę zabierać się za montowanie filmu. Potem sobie będę tutaj... Aha, jeszcze wczoraj zamówiliśmy McDonaldzika, bo Lena wstała, więc stwierdziłam, że McDonald, wiecie, McDonald to jest takie jedzenie, <laughs> takie zdrowe jedzenie, ale to jest jedzenie, na które zawsze człowiek ma ochotę, moim zdaniem. Przynajmniej my. No, więc sobie... Jezu, tu jest coraz tak głośno od tego telewizora. Więc no, zamówiliśmy, zjedliśmy, mi w ogóle wysypało znowu pryszczami. Idę zaraz umyć buzię i sobie nałożyć tą moją maść ichtialową. Polecam bardzo na, na wypryski. I co? No i nic, i, i żegnamy się z wami. Ja dzisiaj mam tutaj dzień z moją chorą córą. I dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to koniecznie zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. I idę montować, a potem dbać o księżniczkę. Pa!